Mam takie dziwne wrażenie, że mało kto pamięta o tym zestawie z LEGO Dreamzz. No i tutaj pojawiam się ja. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. No i będziemy przyglądać się nie wiosce Smerfów, tylko wiosce marzeń. No w sumie Smerfy też były małe, ale mieszkały w wydrążonych grzybach. Dobra, nieważne. 434 klocki. Cena katalogowa 130 zł bez grosza i tylko jedna minifigurka, Jayden. Okej, no mamy także snoludki, czyli Dreamlingów. Jest kowal, jest piekarz i jest czarodziej. No i mamy tutaj piekarnię połączoną z młynem, jest chata czarodzieja, taki sklep magiczny oraz kuźnia, czy też inaczej warsztat kowala. Bardzo ciekawie to się prezentuje i można to wszystko przebudować w taką wieżę strażniczą. O, klimatem i kolorem trochę to nawiązuje do Lego Elves, ale jak nie zbudujemy, to się nie przekonamy. Ruszajmy! W tych małych ludzikach najgorsze jest to, że one tak brzydko trzymają wszelkie akcesoria. Tutaj trzepaczka, jakiś toporek, różdżka, zawsze na wprost. No ale dobra, cudów nie można było tutaj pewnie wymyśleć. Delikatnie dostanę się do środka. Klej trzyma mocno i tak naprawdę, oj, nieco tutaj zacząłem rozwalać to pudło. Coś tutaj dziwnie to jest sklejone. Chyba wiecie co? Nie będę świrował z nożem, tylko po prostu jakoś tak się dostanę do wnętrza. Paprochów co niemiara. No i spodziewam się niestety naklejek, bo te wszystkie herby, szyldy, informacje raczej nie będą nadrukiem. No ale zobaczymy. Może mnie zaskoczą, ale nie, <laughs> chyba raczej nie. Zobaczcie, są jakieś półki z eliksirami, no ale myślałem, że będzie tego więcej. Jest informacja o kuźni, o magicznym sklepie, no i przyjrzyjmy się jeszcze instrukcji. Spokojnie, dużo zestawów z LEGO Dreamzz będzie na moim kanale, więc o to nie trzeba się martwić. No chyba że nie lubicie, to wtedy możecie się martwić. <laughs> O, wydaje mi się, że ten zestaw świetnie będzie fitował z tą taką powiedzmy magiczną, mityczną stajnią. I na tym odcinku przyłożymy jedno do drugiego, no i właściwie po przebudowie jakby ta strażnica nadaje się pod minifigurkę. Ile tutaj mamy worków z klockami? 5. No tego się nie spodziewałem. Mam nadzieję, że fajnie to wszystko podzielono, że jeden domek to jeden worek. Ja uciekam budować.
No i tak oto prezentuje się wioska marzeń. Budowałem mniej więcej pół godziny, a proces był bardzo przyjemny, no bo co rusz zabieramy się za inną chatkę. Mamy tutaj nuty baśniowe, bo na tych dachach to podejrzewam byłby marcepan. Silne inspiracje Lego Elves, aż mi się przypomina sekretne targowisko i przyglądamy się temu na obracarce. Fajne jest to, że te domki są różnorodne, ale jednocześnie zachowują wspólny charakter. Gdzieniegdzie dałoby radę coś poprawić, nie do końca podoba mi się ten różowy dach, ale tak naprawdę jest chyba w porządku. Nie mamy tutaj od tyłu zasłoniętych tych domków, to są takie raczej konstrukcje straganowe. No i wielkie możliwości połączenia z innymi setami, bo to nie tylko ta stajnia, ale także domek na drzewie, czy też żółwia furgonetka i to zostało ładnie zaprezentowane w instrukcji. No to cóż, lećmy, przyjrzyjmy się każdemu z tych domków po kolei szczegółowo. Rozpocznijmy zwiedzanie od sklepu magicznego. Po pierwsze jest to najwyższy budynek, a po drugie czarodziej zazwyczaj jest szanowany. No i ten tutaj specjalista od tworzyśnienia pewnie tak samo. Ma klasyczną czapę i siwą brodę, ale do minifigurek i stworków przejdziemy później. Zwróćcie uwagę, no te drzwi są małe, urocze i jakby minifigurka się schyliła, to byłaby w stanie, o, do środka wejść. Taka chatka dla hobbita od biedy by starczyła. <laughs> Jeżeli chodzi o dach, o co mi tutaj chodziło, że nie do końca jestem przekonany. No, wielkie prześwity. Te pomarańczowe klocki średnio tutaj współgrają z całą resztą. No i mamy jakieś takie brzydkie kąty patrzenia na ten budynek. Niestety, ale tak naprawdę naklejki na okna to świetny patent. Mamy roślinność, mamy kamienną ścieżkę i to się po prostu broni. A w środku, no, są liczne mikstury. Tutaj jakiś kominek, ale tak naprawdę no możemy sobie go tylko wyobrazić. Są różnorodne żaby, a na dole warzymy eliksiry. Jest także zapasowa różdżka. Okej, w porządku. Zwróćcie też uwagę, że mamy odpowiednie trzymacze po bokach, żeby to połączyć z tym dużym zestawem, z tą stajnią i ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać.
W materiałach dotyczących tego zestawu widziałem informację, że mamy tutaj do czynienia z piekarnią, ale spoglądając na asortyment obstawiałbym raczej cukiernię. <laughs> Zerknijcie sami, są babeczki, ciasteczka, a także zamiast szyldu rogalik i to jak najbardziej się broni. Mamy bardziej symetryczny dach, no w porównaniu z tym różowym jest chyba lepiej. Nie każdemu takie przesunięcia się podobają. Natomiast żeby przełamać tą symetrię, bo jak wiecie, co za dużo to niezdrowo, po jednej stronie mamy tak fikuśnie zamontowany komin i to się jak najbardziej broni. Pamiętano o elementach kamiennej ścieżki, jest też element roślinny, czyli to mi się podoba. No a zajrzyjmy do środka. Na górze sypialnia i przetestujmy, czy piekarz aby na pewno się tam mieści. Może być ciężko, bo głowy to mają bardzo rozbudowane względem reszty ciała. Mam wrażenie, że nieco przesunąłem górę, cały ten dach, ale jako tako się mieści. <laughs> Urocze małe łóżko, a na dole wielgachny, gigantyczny precel, jakiś tasak i widelec. Nie są to najbardziej niezbędne elementy w kuchni piekarza, ale powiedzmy, broni się to. No i fajne klocki, to nie będziemy narzekać. Dość ciężko zawsze do środka ładować te małe ludziki, ale jest to możliwe. Na szczęście mamy zdejmowane dachy, zdejmowane piętra i przez to jakby cały proces jest łatwiejszy. Ogólnie rzecz biorąc, no jest bajkowo i uroczo. No ale tak kompletnie cukierkowo być nie może. Król koszmarów sprowadził na senną krainę wojnę i teraz trzeba się przygotować. A zatem kowal się przyda. Być może złoto nie jest najbardziej wytrzymałym metalem, przynajmniej w naszym świecie, ale tutaj panuje logika senna. No i co my tutaj mamy? Złote maczety, sztylety saj, strzałki. Ten hełm to chyba kojarzę. Thanos miał coś podobnego, a na kowadle jest wykuwana kolejna maczeta. Maluteńki stragan, najmniejszy, ale właściwie też wszystko się zgadza. Ewentualnie ta góra tak niezbyt pasuje do warsztatu, ale z drugiej strony no trzeba było mieć jakieś zwieńczenie, kiedy to przebudujemy w wielką strażnicę. O, po tej stronie jest potężny piec. <laughs> Jak najbardziej, to też się sprawdza. No to cóż, połączmy to wszystko w całość. No dobra, najwyższa pora trochę poczarować, trzeba zdjąć te górne piętra, żeby to wszystko zacząć konsekwentnie łączyć. To jest taki pierwszy krok, a później wykorzystujemy chociażby trzymacze, żeby to wszystko zgrabnie połączyć. O, wyjaśniło się, po co ta donica tak podejrzanie dziwnie wyglądająca. Okej, dajcie mi chwilę, no i zaraz będziemy mieli gotową, wyższą konstrukcję.
No i to chyba już. To połączenie nie było trudne ani uciążliwe. Mamy powiedzmy mniej więcej 19 cm wysokości. Ja może odwieszę ten ostatni, brakujący element uzbrojenia. No i zaraz to sobie z każdej strony przepatrzymy. Myślałem, że na górę pójdą te blanki, ale nie, to jest jakiś taki mur, umocnienie na dole. W porządku, no trzeba było wykorzystać wszystkie elementy tej konstrukcji, dlatego na górze wygląda to bardzo podobnie jak inne domki. Nie podoba mi się tutaj ten prześwit, ten odstęp, ale możemy ewentualnie pewnie sobie coś bliżej dopiąć. O, jakoś tak, ale nie wygląda to lepiej. Wrócę do tego stanu sprzed chwili. No i moglibyśmy sobie tutaj poustawiać te ludziki i nadal to się sprawdza jako jakiś taki turbodomek. Gulliver w krainie Liliputów, tak jednym zdaniem można określić postacie zawarte w tym secie. Najwyższy jest rzecz jasna Jayden. Wyposażono go w niepodrabialną piżamę z motywem jednorożca, konkretny nadruk z przodu i z tyłu, a także widzę tam aparat na zęby, taki nocny, ortodontyczny. No i alternatywny grymas to kiedy sobie podsypia. Ciekawsze są mimo wszystko te małe ludziki, dreamlingowie. No tutaj są identyczni, ale jednak wyróżnia ich mocno akcesorium, no i czapa, albo po prostu fryzura. O, nie są zbyt mobilni, no bo ręce, nogi się nie ruszają. Na szczęście dałoby radę odczepić te główki albo po prostu spojrzeć w innym kierunku. Z tyłu mamy jakby trochę brokatu, no i nie różnią się niczym oprócz tych wspomnianych akcesoriów i może to szkoda, bo wiecie, nie zawsze dół twarzy jest zasłonięty przez brodę, więc mimo wszystko dałoby radę tutaj jedną, dwie inne główki zawrzeć. Ale wszystko się zgadza, jeżeli chodzi o takie podstawowe elementy charakterystyczne, no bo z czym kojarzymy maga? Oczywiście z taką klasyczną czapą, a kowal bez brody to co to za kowal? Więc tutaj w pełni akceptuję wygląd tych pociesznych ludzików. No a tak oto prezentuje się połączenie stajni z wioską marzeń, choć może połączenie to zbyt duże słowo, bo przypinamy mniejsze budynki do płotu. Wygląda to jednak uroczo. Na środku aż by się prosiło o magiczną studnię i to może być taki zarzut do większego zestawu, czemu jej tutaj nie zawarto. W końcu mamy zwierzaki, trzeba je również napoić, no chyba że to jest logika senna. Wtedy te reguły nie obowiązują. Mamy dwa wiatraki i może to wygląda dosyć słabo, z drugiej jednak strony dla małych mieszkańców jest osobny, a dla tych nieco większych w centrum. No, jestem w stanie to zaakceptować. Mamy cudacznych mieszkańców, no i obydwa te sety tworzą taką spójną, charakterystyczną jakość.
Gdybym miał obecnie te 7, 10, 12 lat, to byłby mój wymarzony zestaw ze średniej półki, bo lubiłem sobie ustawiać jakieś miasteczka, wioski, a tutaj dostajemy 3 budynki za 130 zł bez grosza, to nadal dużo, ale ta cena, mam wrażenie, jest odpowiednia. Małe ludziki mogłyby być nieco bardziej zróżnicowane. Zauważyłem, że ten dach stosunkowo łatwo rozwalić, ale to są detale. Ogólny wygląd tej wioski jest po prostu znakomity, a jak dodamy do tego możliwość połączenia z innymi zestawami, no to robi się naprawdę przyjemnie. Nawet klocki zapasowe są tutaj satysfakcjonujące, bo i ciasteczka, i kwiaty, i drobne akcesoria, złota broń, kryształy, to mi się podoba. Dlatego wystawię wysoką notę 9+ na 10. I co wy o tym myślicie? Oczywiście to połączenie nie jest idealne, można byłoby tutaj pewnie niektóre rzeczy inaczej rozwiązać, no ale pamiętajcie, to jest świat senny, tu ma być kolorowo i absurdalnie. Do zobaczenia w kolejnych filmach, między innymi recenzjach LEGO Dreamzzz.